I kończymy nasz obrót. Od pierwszego, drugi, przez drugi, trzeci i wszystkie kolejne, aż do 12. Tak zostało to wymyślone i spisane przez Billa W., człowieka, który chciał się ratować ze swojej straszliwej choroby, jaką jest alkoholizm, a stworzył narzędzie, które może pomóc także tobie w wychodzeniu z codziennych problemów, z uporczywych grzechów, które łapią cię za gardło i przyciskają do podłogi. 12. krok brzmi: przebudzeni duchowo w wyniku tych kroków staraliśmy się nieść posłanie tym, którzy ciągle cierpią i stosować te poznane zasady w codzienności, właściwie we wszystkich sferach naszego życia. Jak doszliśmy do tego punktu? Doszliśmy oczywiście startując z pozycji leżącej, horyzontalnej, wdeptani w ziemię, doświadczając swojego dna w kroku pierwszym, który mówił o bezsilności. W drugim uznaliśmy, że jest ktoś, o kim może i słyszeliśmy, ale tak naprawdę bardzo zakłamaliśmy jego obraz. Słowem, jest Bóg, kochający, oddany, który pragnie twojego dobra. W trzecim kroku rzuciliśmy się w jego objęcia. Pozwoliliśmy wziąć jego opiekę jako gwarancję naszego bezpieczeństwa. Powierzyliśmy mu nasze życie i naszą wolę w opiekę. W czwartym kroku, rozrywając tak naprawdę te wszystkie zakamarki, zakłamania, szwy, maski, zaczęliśmy poznawać troszeczkę siebie. Bez jakiegoś wielkiego obrzydzenia i zgorszenia uznawać, że Rafał to jest właśnie ten gościu. Marcin to jestem ja. Beata, Kasia. Słowem, odzyskiwaliśmy swoje prawdziwe imię, swoje prawdziwe ja. W piątym kroku wyznawaliśmy sobie, Bogu i drugiemu człowiekowi istotę wszystkich popełnionych przez nas błędów. Wszystkich oczywiście, które widzieliśmy na tym etapie naszego zdrowienia. Potem przyszedł krok szósty, który pomagał nam sporządzić taki zestaw naszych wad, których pragniemy się pozbyć. Słowem, staliśmy się gotowi, by pewne wady naszego charakteru przestały być już naszą drugą naturą, czy też naszą skórą, naszym pancerzem. No i w siódmym kroku, używając pokory i spotkania z tym kochającym nas Bogiem, Prosiliśmy Go, żeby uwolnił nas z okowów tych kłopotów, tych grzechów, tych bóli, tych zranień. Jeżeli udało się uwolnić nam od nich, znaczy, że rzeczywiście byliśmy gotowi. Jeśli nadal pozostaliśmy ich niewolnikami, znaczy to ni mniej, ni więcej, że ciągle jeszcze uważamy te błędy, wady, grzechy jako nam użyteczne. Niezależnie jak mocno weszliśmy w krok siódmy, potem szliśmy przez krok ósmy, który mówił o liście, którą trzeba sporządzić, liście osób, które to ja skrzywdziłem. Często nosimy w sobie krzywdę, często mamy bardzo niskie poczucie własnej wartości przez fakt, że byliśmy skopani przez cały świat, że zabrano nam tak naprawdę szczęście, radość, dzieciństwo, że uniemożliwiono nam żyć w pełni, ale nie zapominajmy, że zazwyczaj mamy też całkiem pokaźną listę osób, które skrzywdziliśmy. Nie tylko czynem, nie tylko materialnie, ale także duchowo, także zaniedbaniem, na różne sposoby. I kiedy sporządzimy tę listę i staniemy się gotowi, by zadośćuczynić osobom z tej listy, no to wchodzimy w krok niesamowity. Krok, który jest arystokracją ducha, w krok zadośćuczynienia. To w kroku dziewiątym. Wtedy idziemy do tych, których skrzywdziliśmy, by im zadośćuczynić. Nie wymruczeć tam proste przepraszam, tylko zapytać, jak moglibyśmy zadośćuczynić to zło, które im wyrządziliśmy, tę krzywdę, którą doświadczyli przez nas. Dobrze jest pamiętać, że należymy też do tych ludzi, których sami skrzywdziliśmy. W kroku dziesiątym, który przychodzi zaraz po, jest taki moment na codzienny obrachunek moralny w duchu tego czwartego, piątego, szóstego, siódmego, ósmego i dziewiątego kroku, czyli żebyś stale reflektował, co w twoim życiu jest nie tak, z miejsca przyznając się do popełnionych błędów. No i chwilę później przychodzi krok 11, w którym poprzez modlitwę i medytację masz spotkać się z Bogiem i coraz lepiej rozumieć Jego wolę wobec ciebie, szukać jej, poznawać Go coraz pełniej. No i potem jest ten krok, w którym dziś się spotkaliśmy i o nim za chwileczkę.
Przebudzeni duchowo. W wyniku tych kroków nieśliśmy posłanie dalej. Czyli dzieliliśmy się nadzieją, że nie musimy być niewolnikami tych naszych zachowań. Że to nieprawda, że zostaliśmy zdeterminowani przez miejsce, czas urodzenia, przez to, co nas spotkało, do tego, by pełznąć przez całe życie. By to nie było moje życie strategią życia właśnie, tylko przeżycia kolejnego dnia. Przetrwać noc i doczołgać do rana, jak śpiewał jeden z rockowych zespołów przed laty. Nie o to chodzi. W 12. kroku, posmakowawszy tej wolności, no na tyle, na ile się na nią otworzyliśmy, mamy opowiedzieć o tym drugiemu, że jest możliwe żyć inaczej, żyć pełniej, żyć coraz bardziej w prawdzie. I nie chodzi o to, że właśnie oto osiągnęliśmy świętość i absolutną uczciwość. Pewnie to jest niemożliwe. Dlatego proces 12 kroków jest rzeczą ciągłą, jest taką stale wznoszącą się spiralą, którą stale mam podążać, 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 póki żyję. I nie ma wątpliwości, że zabraknie niespodzianek na tej drodze, że się znudzę tym procesem poznawania siebie i spotykania Boga w codzienności. To się nie stanie. Ta niesamowita przygoda, do której każdy z nas został zaproszony, na nowo będziecie każdego dnia, każdego roku, każdego miesiąca zaskakiwać. I trochę chodzi o to, żebyś zgodził się na to, jaki jest świat. Nie starał się go zmieniać na siłę. Żebyś stał się człowiekiem szczęśliwym niezależnie od tego, jakie będą okoliczności zewnętrzne. Oczywiście zdrowym, bogatym i młodym łatwo jest tak prawić, ale wiemy także z świadectw ludzi, z których spotkaliśmy w tym programie, że nie musisz być ani zdrowy, ani bogaty, ani długo żyć, by być wewnętrznie wolny i szczęśliwy. Że to nie od tego, co na zewnątrz, zależy twoje prawdziwe szczęście. Takich przykładów w historii także naszego kraju było niemało. Że wymienię choćby Maksymiliana Kolbe, który zachował wolność w miejscu, w którym nie można było jej w zasadzie nigdzie wypatrzeć. Ta wolność jest w nas. I to, byśmy nie reagowali natychmiast, gdy przyjdzie z zewnątrz jakiś atak w sposób automatyczny, na zasadzie wańki wstańki, na zasadzie agresywnego bo, Ponieważ on mnie zaatakował, bo on mnie zaatakował, dlatego uderzyłem. Tylko odwojujmy tę przestrzeń. Stwórzmy taki bufor bezpieczeństwa między akcją a reakcją. Bufor, w którym w wolny sposób podejmiemy decyzję, w którym uruchomimy wyobraźnię, jakieś tam raczkujące w nas miłosierdzie, w którym podejmiemy wolną decyzję, czy kopnąć tego, który mnie zaatakował, a może mu wybaczyć. Czasami idąc w zatwardziałą nienawiść, w niechęć, urazę, myślimy, że w ten sposób skażemy tego, który nas zaatakował, na jakieś niechciane przez niego konsekwencje. Być może, ale raczej takie działanie przypominają przyjmowanie trutki, czy nawet trucizny, arszeniku z myślą, że to on umrze. Nienawidząc, czując gniew, urazę, łykasz tak naprawdę arszenik, myśląc, że umrze tamten, podczas gdy umierasz ty. Umiera w tobie godność, człowieczeństwo, radość, szczęście. Czy nam się uda? Różnie może być, ale program 12 kroków na pewno nie oddala cię od tej szansy, a do niej przybliża.